Witajcie. Psy uważa się za jedne z pierwszych udomowionych zwierząt. Naukowcy wciąż nie potrafią dokładnie określić, kiedy ludzie oswoili te stworzenia, ale najczęściej przyjmuje się, że stało się to od dziesięciu do czternastu tysięcy lat temu, w epoce kamienia. Od tego czasu psy są naszymi najlepszymi przyjaciółmi, którzy nigdy nie pozostawią nas w tarapatach. Istnieje wiele historii, które dowodzą, że pies jest nie tylko wspaniałym towarzyszem, ale też bywa naszym ratownikiem. W dzisiejszym odcinku usłyszycie jedną z takich historii. Liam Mason był bardzo szczęśliwym człowiekiem. Ludzie przyzwyczaili się do tego, że zawsze chodził z wielkim uśmiechem na twarzy. Ostatniego dnia swojej pracy w straży pożarnej zabrał do domu rocznego Coopera, szczeniaka owczarka niemieckiego, którego pół roku wcześniej wyprowadził z płonącego domu. Szczeniak szybko przyjął się u strażaków. W remizie mieli nawet własny system znaków. Jeśli w czasie zmiany załogi Cooper głośno szczekał i zachowywał się niespokojnie, to wiadomo było, że strażacy rozpoczynający pracę będą mieli ciężki dzień. Gdy Liam postanowił zabrać psa do domu, żaden z jego kolegów się nie sprzeciwił, ponieważ wszyscy wiedzieli, że tych dwoje łączy szczególna więź. Na pierwszy rzut oka Cooper nie był miłym pieskiem. Wydawał się ostry, niezbyt łagodny, ale zmieniał się na lepsze na widok Masona. Strażak na emeryturze dobrze zajmował się Cooperem, biegał z nim każdego ranka, tresował go, uczył różnych sztuczek i trzeba przyznać, że osiągnął wspaniałe efekty. Cooper stał się jednym z najbardziej posłusznych psów, o jakim marzy każdy człowiek. Niestety kilka lat później wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Coś, co było strasznym ciosem dla rodziny pana Masona. Pewnego dnia mężczyzna postanowił wejść na dach i naprawić antenę. Wziął narzędzia i ruszył w stronę schodów. A wtedy Cooper zaczął zachowywać się bardzo dziwnie. Podskakiwał, a nawet zaczął szczekać na swojego pana. Wyglądało na to, że próbował przeszkodzić Masonowi w jego zamiarach. Kochanie, krzyknął do żony, zabierz Coopera do domu, przeszkadza mi w pracy. Chyba chce, żebym się z nim bawił, ale teraz jestem zajęty. Żona złapała psa za obrożę i z wielkim trudem zaciągnęła go do domu, gdzie nadal jej się wyrywał. Już po kilku minutach rozległ się krzyk i cała rodzina wybiegła na ulicę. Był to krzyk Masona, który spadł z wysokości drugiego piętra i stracił przytomność. Rodzina natychmiast wezwała karetkę. Po zbadaniu mężczyzny w szpitalu rodzinie przekazano straszną wiadomość. Liam zapadł w śpiączkę z powodu silnego uderzenia w głowę, a lekarze ocenili szanse na jego wyzdrowienie bardzo nisko. Ale mimo to rodzina Masonów postanowiła opiekować się nim do końca i nie traciła wiary, że uda mu się wyzdrowieć. Zrobili wszystko, co w ich mocy. Zabrali pacjenta do domu i zatrudnili pielęgniarkę, która się nim opiekowała. Mason, głowa rodziny, był przykuty do łóżka i leżał nieruchomo podpięty rurkami do aparatury podtrzymującej życie. Oddychał tylko dzięki respiratorowi, a składniki odżywcze dostawał kroplówką. Cooper spędzał całe dnie siedząc przy łóżku swojego pana.
Bardzo trudno było patrzeć na Masona w takim stanie. Po pewnym czasie pieniądze na leczenie zaczęły się kończyć, a mimo upływu czasu i wysiłków rodziny oraz lekarzy, mężczyzna na nic nie reagował. Leżał nieprzytomny przez kilka lat i wydawało się, że nic już nie odmieni jego stanu. Liam nawet nie ruszał palcem. Choć rodzina nigdy się nie uskarżała, utrzymanie go w takim stanie było dość trudne i kosztowne. Pies cały czas siedział przy nim, nie odchodząc od łóżka właściciela, który uratował go, gdy był jeszcze szczeniakiem. Wreszcie, podczas jednego z kolejnych badań, lekarz stwierdził, że najlepszym rozwiązaniem w tej sytuacji będzie odłączenie pacjenta, aby rodzina mogła wrócić do normalnego życia. Żona Masona zaniosła się płaczem i zakryła twarz rękami. Jej żal był ogromny, bo musiała pożegnać się z miłością swojego życia. Dzieci również były przygnębione tą wiadomością, ale w głębi duszy rozumiały, że ich ojciec już nie powróci. Cooper leżał cicho w kącie pokoju, słuchając wszystkiego, co mówili, ale nikt nie zwracał na niego uwagi. Dla nich był po prostu psem, który nic nie rozumiał z tego, co się dzieje. Lekarz powiedział, że tego zabiegu nie można wykonać w domu i że następnego dnia będą musieli przywieźć pacjenta do szpitala na zastrzyk. Tej nocy nikt nie zmrużył oka, zwłaszcza Cooper, który wył bez przerwy aż do rana. Następnego ranka po Masona przyjechali sanitariusze. Rodzina już się z nim pożegnała, rozumiejąc, że bez względu na to, jak bardzo wielki ogarniał ich smutek, nadszedł czas pozwolić mu odejść, aby już więcej nie cierpiał. Ale gdy sanitariusze weszli do pokoju mężczyzny, Cooper zaczął na nich wściekle ujadać. Wydawało się, że pies stracił rozum, warczał i pokazywał kły. Żaden z sanitariuszy nie odważył się wejść do pokoju. Dziwne, bo pies na co dzień zachowywał się bardzo spokojnie, już dawno nie był szczeniakiem. Gdy dorósł, zaczął odnosić się przyjaźnie względem wszystkich, nawet wobec obcych. Jednak mowa jego ciała wcale nie wskazywała na to, aby miał zamiar kogoś zaatakować. Najstarszy syn złapał psa za obroże i wyprowadził go z pokoju, ponieważ stanowił zagrożenie dla sanitariuszy, którzy wreszcie, nieco uspokojeni, mogli przenieść pacjenta do karetki. Kiedy samochód ruszył, Cooper wyrwał się z rąk syna Masona i rzucił się za jadącą do szpitala karetką. W tym momencie żona Masona, Marta, przypomniała sobie, że pies zachowywał się tak samo w dniu, w którym jej mąż miał wejść na dach. Może próbuje nas przed czymś ostrzec. Powinniśmy zwrócić na niego uwagę, powiedziała Marta, ale dzieci jej nie uwierzyły, ponieważ były zbyt zaaferowane tym, co się miało zaraz stać. Marta wsiadła do samochodu i pojechała za nimi, wierząc, że Cooper próbuje ją przed czymś ostrzec. Na miejscu zobaczyła, że pies przedarł się przez ochronę i wpadł do szpitala. Wszyscy wokół bardzo się go bali. Kobieta poszła na oddział i zobaczyła, jak pies powalił lekarza na podłogę. Zezłoszczony doktor wykrzyknął. Natychmiast zabierzcie stąd tego psa! Zadzwońcie do ochrony zwierząt! Nie chcę go tu widzieć!
Ale w tym momencie aparat, do którego podłączony był Mason, wydał ostry dźwięk. Wszyscy rozejrzeli się z niepokojem, aby sprawdzić, co się dzieje. I nagle zobaczyli, że mężczyzna się poruszył. Mason słabym głosem powiedział: Zostaw mojego psa. Nie ruszaj go. Wszyscy byli w szoku. Nikt nie spodziewał się, że Mason kiedykolwiek się ocknie. Jego żona wybuchnęła płaczem i zadzwoniła do dzieci, aby przekazać im radosną nowinę. Lekarze nie mogli uwierzyć w to, co się stało. Cooper od razu się uspokoił i pozwolił Marcie wyprowadzić się na zewnątrz szpitala. Lekarze zbadali Masona i okazało się, że pacjent wrócił do życia i jest niemal całkowicie zdrów. To był prawdziwy cud. Mason wyszedł ze śpiączki po wielu latach, a jego lekarz nie mógł zrozumieć, jak to wszystko mogło się stać. Miał mieszane uczucia. Z jednej strony cieszył się, że pacjent wybudził się ze śpiączki, z drugiej martwił, że omal nie podał mu śmiertelnego zastrzyku. Na szczęście dzięki Cooperowi wszystko dobrze się skończyło. Nie wiemy, jak to możliwe, że takie rzeczy się zdarzają i jak zwierzęta mogą je odbierać, ale warto zwrócić większą uwagę na ich uczucia. Nic dziwnego, że mówi się, iż pies jest najlepszym przyjacielem człowieka. To wszystko na dziś. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.